Od morza po góry. Bałtyk-Karkonosze Tour to kolejna edycja B G Ż Proligi. Tydzień ścigania, osiem etapów i stu kolarzy na starcie, w tym najsilniejsze polskie grupy zawodowe C T C Polsat Polkowice, B D C Markpol, wreszcie Bank B G Ż.
Nasze piękne morze, nasze piękne Karkonosze. Po trasie mamy Pojezierze Drawskie, jeziorko w Wolsztynie. Piękną Polskę pokazujemy.
Wyścig wyjątkowo, wyjątkowo długi. Jak dla polskiego kolarstwa wydaje się, że wręcz niezbędny zarówno ze względów szkoleniowych, jak i faktu, że grupy po prostu mają gdzie się ścigać.
Rywalizację w wyścigu Bałtyk-Karkonosze Tour kolarze rozpoczynali w malowniczym Kołobrzegu. Metę zaplanowano w Karpaczu. Pierwszych kilka etapów to odcinki płaskie dla sprinterów. Podczas wyścigu zaplanowano też dwie czasówki, jedną w Nowogardzie, a drugą z Kowar na Przełęcz Okraj. Wreszcie ostatni odcinek to etap górski z Piechowic do Karpacza.
Jest to jeden po Tour de Pologne najdłuższym wyścigiem w Polsce i on po prostu jest potrzebny. Oczywiście jest dużo kibiców, yy, oklaskują, witają, fajnie to wygląda i cieszymy się z tego.
Myślę, że na czasówce już się ułoży jakoś tam, tak mniej więcej ta klasyfikacja generalna. No wiadomo, że tutaj każdy z nas ma swoje jakieś zadania. Ja z Grzesiem jesteśmy na te płaskie etapy, mamy walczyć tu na płaskich etapach. No później mamy też chłopaków, którzy bardzo dobrze na czas jeżdżą, oni będą walczyć. No i oczywiście w górach tak samo.
Dla nas to jest bardzo szczęśliwy wyścig. Od, od kilku lat zawsze w czołówce. Robert Tadeusz wygrywał, trzeci ostatnio. Przyjechaliśmy wygrać, jedziemy pełnym składem, mocna ekipa.
I pora rozpocząć rywalizację w wyścigu Bałtyk-Karkonosze Tour. Kolarze rozpoczynają kryterium uliczne w Kołobrzegu. Nie ma jeszcze ono znaczenia w klasyfikacji generalnej, ale zawodnicy walczą o koszulki, w których wystartują do pierwszego etapu.
Głównie nie chodzi tu o czas, ale chodzi przede wszystkim o to, żeby na następny dzień ich samochody jechały jak najbliżej zawodników. Tu chodzi o tą klasyfikację.
Bardzo aktywnie w kryterium w Kołobrzegu jechali kolarze pomarańczowi z C T C Polsat Polkowice. Najwięcej punktów uzbierał Jarosław Marycz, zawodnik, który w tym sezonie w rywalizacji B G Ż Proligi pokazywał się już z najlepszej strony. I to on do pierwszego etapu najdłuższego wyścigu z Kołobrzegu do Czaplinka ruszył w żółtej koszulce lidera.
Tutaj w tej chwili zawodnicy startują do bardzo ciężkiego etapu. Etap, przypomnę, jest długi, ponad sto dziewięćdziesiąt kilometrów, są boczne wiatry, jest też pogoda taka, która nie za bardzo sprzyja zawodnikom, dlatego że trzeba uważać na tych właśnie bocznych wiatrach.
Próba ucieczki swoich sił próbowali Wojciech Migdał i Niemiec Mati Brückner. Uzyskali kilka minut przewagi, ale wiadomo było, że faworyci do zwycięstwa w klasyfikacji generalnej jadą w peletonie. Ten w końcu przyspieszył i mieliśmy finisz z grupy. Wygrał Grzegorz Stępniak z C C C przed swoim kolegą klubowym Bartłomiejem Matysiakiem, a na trzecim miejscu finiszował kolarz Banku B G Ż rekonwalescent Błażej Janiaczyk.
Dzisiaj udowodniłem, że moja forma nie jest najgorsza, choć nie czułem się najlepiej. Ostatnie dwadzieścia kilometrów do mety z moim takim naj, najlepszym kolegą, jeśli co do finiszu, z Bartkiem Matysiakiem, mieliśmy kraksę, co podniosło nam adrenalinę, doskoczyliśmy do peletonu i tutaj zrobiliśmy to, co do nas należało i zwyciężyliśmy.
Pięć tygodni pauzy w ściganiu i miłe zaskoczenie, jak dla mnie, jak dla, dla, dla drużyny. Nie sądziłem, że e, jeszcze po takim długim czasie stać mnie na podium.
Pierwszym liderem wyścigu został zawodnik grupy C C C Polsat Polkowice, znakomity sprinter Grzegorz Stępniak, ale przed kolarzami w następnym dniu dwa trudne etapy w Nowogardzie. Jazda indywidualna na czas i wyścig ze startu wspólnego.
Nowogard był kiedyś kolebką polskiego kolarstwa. Pamiętam jako młody chłopak, gdzie na bardzo ważnym wyścigu, jak wyścig pokoju, było trzech reprezentantów jechało na wyścigu pokoju w Nowogardu, z Nowogardu.
Jazda indywidualna na czas. Czy będziemy mieli pierwsze odpowiedzi, kto jest najmocniejszy w wyścigu? Wielu dobrych czasowców na starcie. Marek Rutkiewicz, Mateusz Taciak to zawodnicy ekipy C C C, Łukasz Bodnar z Bank B G Ż, wreszcie Kamil Gradek, młody kolarz z ekipy B D C Markpol.
Tak, no tutaj czasowców w tym peletonie mamy dosyć sporo. Jest dużo wartościowych zawodników, tacy, co się specjalizują właśnie w jeździe indywidualnej na czas. No tu na pewno zawodnicy C C C Polsat, na pewno Kamil Gradek, który jest również specjalistą, być może Marcin Sapa też potrafi pojechać dobrze na czas. No jest tutaj na pewno dużo wartościowych zawodników i, i dzisiaj no, może być jakaś niespodzianka również, także jest, jest tutaj wszystko możliwe.
Oczekiwaliśmy na zawodników na mecie i komunikaty mówią, że świetnie jedzie Kamil Gradek, zawodnik, który w jeździe indywidualnej na czas w młodzieżowych kategoriach święcił triumfy, a teraz dzielnie walczy z seniorami. On tę czasówkę pokonuje najszybciej. Drugie miejsce ze stratą kilkunastu sekund Mateusz Taciak z C C C.
I mieliśmy zmianę lidera. Wspomniany reprezentant ekipy B D C Markpol z uśmiechem na twarzy włożył żółtą koszulkę lidera przed etapem wokół Nowogardu. Kolejny płaski etap, kolejny etap dla sprinterów.
Tak, no na pewno niewątpliwie tutaj należy się spodziewać dużo ataków i wykorzystania takich możliwości, jak są boczne wiatry przez zawodników C C C. Przypomnijmy, że oni stracili koszulę właśnie lidera i będą próbować na pewno odebrać temu Gradkowi tą koszulę. Natomiast no jeżeli przyjdzie grupa, no to tutaj myślę, że takim zdecydowanym, chyba najlepszym sprinterem obecnie w Polsce to jest Grzesiu Stępniak.
No i zobaczmy, były próby ucieczek, ale w peletonie na czele pomarańczowo napędzają się kolarze z Polkowic tak, aby to grupa dojechała do mety i aby znów sprinterzy, wspomniany Grzegorz Stępniak, a może Bartłomiej Matysiak zaatakowali na ostatnich metrach. I zobaczmy, próba ucieczki będzie za chwilę zlikwidowana, to jest kilkanaście sekund przewagi nad peletonem, a na czele tego peletonu pomarańczowo, a więc krótki etap w Nowogardzie, znów to będzie finisz z grupy i jak będzie rozegrany, kto wygra? Znów pomarańczowo na czele Grzegorz Stępniak, kolejny triumf w tym wyścigu. No i wreszcie ostatni dzień rywalizacji. Jazda indywidualna na czas, Skowar na przełęcz Okraj. Trudny, niedługi, kilkunastokilometrowy odcinek, ale dla prawdziwych śmiałków.
Tak, tutaj rzeczywiście ten odcinek jest wymagający. Mamy tutaj dużo zawodników takich, którzy już się zmierzyli właśnie z tą, z tą trasą w poprzednich edycjach. Przypomnę, w zeszłym roku wygrał Michajlow cały wyścig, ale on sobie również zapewnił między innymi na tym odcinku te zwycięstwo. Tutaj widzimy, że Mateusz Taciak to jest taki chyba główny czarny koń właściwie grupy C C C do odebrania koszuli Gradkowi, ale również z tego co wiem, to również Nikolaj Michajlow, Bułgar, który się ściga w grupie C C C Polsat, również zapowiedział walkę na tym etapie. No i oczywiście Gradek, który będzie na pewno bronił tej koszuli do końca.
Kilkanaście sekund straty miał oglądany Mateusz Taciak do Kamila Gradka i świetnie zawodnik C C C pojechał na czasówce, objął prowadzenie, włożył przed ostatnim odcinkiem żółtą koszulkę lidera. Miał ponad minutę przewagi nad najgroźniejszym konkurentem z ekipy B D C Markpol. I było pytanie, czy na krótkim, ale górskim odcinku niebiescy coś będą w stanie zdziałać. Ale tutaj mamy próbę ucieczki Marka Rutkiewicza. On wcześniej na poprzednich etapach nie pokazywał się na czele peletonu, ale to były odcinki płaskie. W górach Marek Rutkiewicz jest jak ryba w wodzie. Próbuje swoich sił.
Tak, tutaj widać, że ekipa C C C ma koszulę żółtą lidera, to nie pozostali z tyłu, tylko atakują z przodu. Tutaj widzimy w tej chwili bardzo znakomitą postawę Pawła Cieślika, który był drugi na czasówce, przypomnę, pod górę, pod okraj.
I tutaj również kontratakuje z grupy i stara się dołączyć do Marka Rutkiewicza, a na kole oczywiście kolejny zawodnik Adrian Honkisz z grupy C C C. I tu widzimy w tej chwili bodajże to jest chyba Pluciński, który dołącza również do tej, do tej dwójki zawodników.
Marek Rutkiewicz, dwadzieścia sekund za nim, Paweł Cieślik, Adrian Honkisz i Leszek Pluciński. Spójrzmy na różnice czasowe. Paweł Cieślik tracił około dwóch minut do lidera. Natomiast grupa zasadnicza z Mateuszem Taciakiem jechała kilkadziesiąt sekund z tyłu, a więc jeżeli ta przewaga będzie nie większa niż minutę, zwycięzcą całego wyścigu będzie Mateusz Taciak. Jeżeli się powiększy, to kto wie, być może Paweł Cieślik włączy się do walki o zwycięstwo w generalce. Ogląda się Marek Rutkiewicz, widzi, że jest tam Adrian Honkisz, znakomity w górach. Jest Paweł Cieślik, a więc dołączą do Marka Rutkiewicza. Paweł Cieślik to także zawodnik, który na początku kariery miał styczność z rowerami górskimi. On lubi góry.
Tak, szkoda tylko, że Paweł tą znakomitą formę złapał na sam koniec wyścigu. Stracił zbyt wiele na czasówce pierwszej, która była w Nowogardzie, ale to jest zawodnik, który widać dochodzi do bardzo wysokiej formy i tutaj no, zagraża tym zawodnikom z C C C również na tym etapie.
Ostatnie komunikaty z trasy mówią, że to jest kilkadziesiąt sekund przewagi tej trójki śmiałków nad zasadniczą grupą, już nieco rozciągniętą, poszarpaną na tym górskim etapie. Marek Rutkiewicz, Adrian Honkisz, Paweł Cieślik i widzimy wyłaniający się peleton na czele niebiesko. Ekipa B D C Markpol wioząca Kamila Gradka, który liczy na podium w klasyfikacji generalnej tego wyścigu i są już coraz bliżej mety.
Tak, tutaj widać, że zawodnicy C C C zastosowali bardzo sprytną taktykę. Otóż zmuszają niejako z tyłu ekipę B D C nie do atakowania, ale do gonienia właśnie tych zawodników z przodu.
I za chwilę będą już na ostatniej prostej w Karpaczu, kończącej etap, kończącej wyścig. Paweł Cieślik wjeżdża na ostatnie metry jako pierwszy. Za nim Adrian Honkisz został nieco z tyłu, Marek Rutkiewicz będzie trzeci. Peleton jest dwadzieścia sekund z tyłu, wiezie lidera, wygrywa etap Paweł Cieślik, Bank B G Z. Drugi jest Adrian Honkisz, C C C, obaj znakomici górale. A na trzecim miejscu Marek Rutkiewicz, lider B G Ż Proligi.
Udało mi się pokonać dwóch rywali z C C C Polsat w drugiej dywizji, także jestem szczęśliwy. <laughs>
Paweł Cieślik bohaterem etapu, a zwycięzcą całego wyścigu Mateusz Taciak, C C C. Wspaniała czasówka na przełęcz Okraj, to było to.
Tak jest. No to było to, nie ukrywam, że przyjechałem tutaj walczyć, chociaż tak byłem mocno zaskoczony, że aż tak mi się udało z takim zapasem wygrać ten etap. Tym bardziej, że to moje pierwsze zwycięstwo w tym sezonie. Byłem już kilka razy na podium, ale jeszcze nie, nie udało mi się wygrać, także zawsze to pierwsze zwycięstwo jest takie szczególne i bardzo mnie to cieszy.
W klasyfikacji B G Ż Proligi na czele bardzo ciasno walczy dwóch zawodników, Marek Rutkiewicz i Mateusz Taciak. Tak przedstawia się czołowa piątka tej klasyfikacji. Dodajmy, że słowa uznania należą się też Kamilowi Gradkowi, trzeciemu w klasyfikacji generalnej wyścigu Bałtyk-Karkonosze.
Jednak doświadczenie Mateusza Taciaka zaprocentowało. No, ja, ja nie, preferu, nie preferuję takich y, czasówek pod górę. Jest dużo ode mnie lżejszy, łatwiej mu się jeździ po górach, ale cieszę się z trzeciego miejsca.
Cały wyścig po raz kolejny zdominowali kolarze grupy C C C Polsat. To niewątpliwie najlepsza polska grupa zawodowa. Ale wyścig miał też innych bohaterów. Dwa zwycięstwa etapowe Konrada Dąbkowskiego i Kamila Gradka oraz podium w całym wyścigu to sukces kolarzy B D C Markpol. I na koniec znakomite zwycięstwo na ostatnim etapie Pawła Cieślika z grupy Bank B G Z. Widać, że coraz bardziej groźna staje się grupa Bank B G Z. Jej zawodnicy są na fali zwyżkowej, a forma ich jest coraz wyższa.